Siemano, z tej strony zacny899. W tym odcinku pokażę wam, jak można kolorować zbroję. Także tak, bierzemy do craftinga na przykład... Jeszcze chwila, czy da się tak? Nie, tak się nie da mieszać. Dobra, bierzemy na przykład czapkę, tak, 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 na przykład tak, tak. Możemy różnokolorowe robić. Wszystko.
A co ty gadasz?
To jest odcieni. Może ten biały, ten i ten zdejmiemy i ten.
On tu nie przyszedł.
No coś takiego nam wychodzi.
Ta jego baba go przysłała.
Taka różowa.
Tam troje dzieci zostało.
Na przykład to, to i to.
Bo nigdy nie pomogli mu rodzice, bo on najstarszy,
Tak. Tak.
właśnie najstarszy, ale on ma tata i babę,
Na przykład spodenki jakieś kolorowe. O, fioletowe. <laughs>
najmłodszego brata, tak, sześcioro dzieci
To, to, albo nie, zamiast tego to i to. Coś takiego.
tam w hucie.
Tak, tak. Takie trochę wyblakłe.
Ta matka całe życie chora, właśnie chorowała.
Także zmienię na przykład to na to i na to.
Ojciec też lekarz.
Chociaż nie. Jednokolorowy można zrobić taki.
Tutaj się też nie pomogli, tam dziewczyny mieszkali prąd, gaz, tam sami, nie?
Tak. Czapkę na przykład już zrobię z tego. Kolorowa.
Płacić za wodę, za gaz. Opał.
To zrobię z tego.
Kiedyś jak wodę, to on powiedział, że on już nigdy tutaj nie przyjdzie do
O, to czarny wychodzi. Z tego.
Zaraz
Tak. I spodenki z różowego.
nigdy nie.
Znaczy butki.
Dlatego dziś nie chciał powiedzieć, jak się pytali.
Takie czy takie. Tak więc, jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie dałeś jeszcze suba, to daj. Także do następnego odcinka. Pa!